Witam. To będzie film, w którym chciałbym powiedzieć nieco na temat tego, jak prać kurtki z membranami, kurtki wodoodporne i po prostu odzież techniczną, bo część osób może tego nie wiedzieć i ja się spotkałem często z kurtkami, które są po prostu zniszczone przez niewłaściwe pranie. Tutaj wisi i leży część kurtek, które zamierzam zaraz uprać. I takie rzeczy trzeba pamiętać, żeby piorąc nie zapomnieć o kilku podstawowych rzeczach. Pierwszą z nich na pewno przed praniem jest zapięcie wszystkich kieszeni, wszystkich takich, nawet tych, do których teoretycznie woda by się miała nie dostać. Chodzi tu o to, nie żeby te kieszenie zostały brudne w środku. Jeśli są brudne, należy je wytrzepać, wyczyścić to, co jest w środku i zapiąć je dlatego, że to po prostu może się uszkodzić. Kiedy w pralce takie coś się pociągnie, to może się rozerwać i wtedy to będzie dopiero dużym problemem. Tak więc wszystkie kieszenie, zamki główne należy zasunąć. Chyba że nie ma możliwości, tak jak w tej, która jest lekko uszkodzona. Mam nadzieję, że nic się z tym nie stanie, nie powinno się, bo nigdy się nie stało, więc nie sądzę, żeby był jakiś taki duży problem związany z tym. No, mam nadzieję, że będzie git. Jeśli chodzi o te rzeczy, o których należy pamiętać, kolejną z nich jest pranie w odpowiednich specyfikach. Takich kurtek, czyli kurtek z membraną Gore-Tex, kurtek z jakimikolwiek innymi membranami 3L, czy nawet tymi 2,5 i tak dalej. Nawet odzież techniczną, takie jak polary, softshelle i tak dalej, nie powinno się prać w zmiękczaczach tkanin, nie powinno się prać z proszkami i nie powinno się prać po więcej niż dwie sztuki naraz. Dwie sztuki naraz to już jest takie maksimum. Wtedy zwiększamy bardzo ryzyko na to, że po prostu te kurtki się mogą zniszczyć, zadzierając o siebie nawzajem i o inne elementy pralki. Nie powinno się pralki wypełniać na maksa. Ona powinna być tak swobodnie, dosłownie pusta. Te kurtki powinny sobie lekko tam krążyć, tam te wszystkie obroty. Powinno się te rzeczy prać tak naprawdę na bardzo niskich obrotach i w bardzo niskiej temperaturze. W jak najniższej i na jak najmniejszych obrotach, na jakie nam tylko tryb pralki pozwoli. Tu nie trzeba jakichś 60 stopni, bo 60 stopni to już byłoby zbyt dużo. Każdy brud, który na tych kurtkach jest, on spokojnie wyjdzie po tych kilkudziesięciu minutach prania, myślę, w 30 stopniach. Tylko trzeba pamiętać o należytych specyfikach, czyli produktach, które są przeznaczone do prania takiej odzieży. Nie pierzemy jej w samej wodzie, bo powiedziałem, żeby nie prać w proszku i żadnych zmiękczaczach tkanin, tylko pierzemy je w specjalnych produktach, takich jak na przykład